No i słuchajcie, jesteśmy pod samym Gdańskiem. No i kurde, wracamy z pilotem, jak nigdy. Tego jeszcze nie widziałem. Zakotwiczeni jesteśmy na linie. A tam patrzcie, co się dzieje. Jaka chmura. Z małej chmury duży deszcz. Także takie to przygody, słuchajcie. No, z pilotem to jeszcze nie wracałem. I wiatr się wzmaga strasznie. Też rzadki widok. Wszystkie promy w porcie. Wawel, Baltivia. I teraz wpływa Nowa Star, bo ponoć, słuchajcie, wszystkie rejsy do końca miesiąca odwołane. Nie wiem z jakiej przyczyny, może z przyczyny pogody, ale wszystkie rejsy odwołane. Także miałem farta, <laughs> że się <clears throat> udało, słuchajcie, wypłynąć i wrócić. No bo jak widzicie, wszystkie promy stoją i Nowa Star też prawdopodobnie chyba będzie stała, o ile ta wiadomość jest prawdziwa. Także no trochę na farcie, ale jest parcie. Na Baltiwii jeszcze nigdy nie byłem, ani razu. Nędzna ta Baltivia. No to jednak Nowa Star to klasa sama w sobie, bym powiedział. I tam za chwilę, kurde, wyląduje moje dupsko na polskiej ziemi. No i podróży czas dalszy, ale to już opowiem wam na lądzie.
Słuchajcie, no powiem wam, jaki plan był, a jak będzie, to nie wiadomo. I znowu zmieniam zdanie. Ja pierdolę, znowu kłamię. Kłamałem wcześniej, a teraz zmieniam zdanie. Plan był taki, że kurde, jak przypłyniemy do portu, to o 12:50 mam autobus na dworzec główny w Gdańsku i tam spróbuję pozbyć się bagaży, bo bagaże są o wiele cięższe, jak wracam, ponieważ trochę upominków wiozę. No i pozbywszy się bagażu, spróbuję jeszcze, bo będę miał trochę czasu na pociąg do Białego, spróbuję jeszcze trochę ograć Gdańska, właściwie to generalnie Starego Miasta. Natomiast teraz <clears throat> no, zafundowali nam wycieczkę po stoczni ze względu na warunki pogodowe, stąd te kutry, które nas tutaj prowadziły, i będzie opóźnienie, więc prawdopodobnie <laughs> mogę nie zdążyć na autobus, <clears throat> a z portu autobusy jeżdżą co półtorej, co godzinę, więc cały plan może się trochę pochrzanić. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Powiem tylko jedno, pogoda tu jest o wiele gorsza niż w Nynäshamn i to już nie pierwszy raz. <clears throat> Bo tutaj przypłynęliśmy, zaczyna padać śnieg, <laughs> zaczyna padać śnieg z deszczem, wieje, czego nie doświadczyłem, będąc w Szwecji. Przecież to jest niedaleko przecież w sumie. 18 godzin promem, nie? Tam powinno być zimniej, ale tam wcale nie jest zimniej, tam jest generalnie moim zdaniem cieplej. Za każdym razem jak tam jestem w Szwecji, to jest zawsze cieplej niż u nas. Ja nie mogę tego zrozumieć. Także zobaczymy, co czas przyniesie. Takie plany były, a jakie plany będą, się wszystko okaże. Tyle.